Witam. To będzie tylko taki krótki dziennik. Mamy dwudziestego czwartego września. Postanowiłem się przejechać szlakiem odrzańskim ponownie do Berlina. O kurczę. Wstałem dzisiaj rano. Planowałem wstać o dziewiątej normalnie, o dziewiątej trzydzieści. No ale zanim sobie jeszcze poleżałem w łóżku, to była dziesiąta. Myślałem, że mam jeszcze dużo czasu. No ale najpierw nie mogłem znaleźć e, kluczy do roweru. Musiałem, musiałem jakoś z poprzedniego roweru wykręcić ten bagażnik i wkręcić do tego, żeby mieć na czym śpiwór zwiesić. No i kurczę, miałem niecałe pół godziny do wyjścia. No i tych kluczy nie mogłem znaleźć. Myśl-, myślałem, że się nie uda. Ale w końcu przypomniało mi się, gdzie, gdzie są. Potem, potem nie mogłem znaleźć śrubki do tego. I znalazłem jakąś zardzewiałą śrubkę. Próbowałem to zakręcić, przekręcić nią. Ech. No i się kuźwa gwint urwał. No i musiałem bez tego jednego bagażnika pojechać. Namiot przy, przy, przytwierdziłem tutaj zamiast, zamiast do przodu. Potem, potem nie mogłem znaleźć kluczy od blokady rowerowej. Ech. Te, te śrubki nie mogłem wykręcić, bo, bo nie mogłem znaleźć kombinerek. No ale jakoś w ostatniej chwili wyjechałem. Pokazywałem do, e, e, na dworzec najszybciej jak mogłem. E, w ostatniej chwili zdążyłem. Jeszcze złą kartą zapłaciłem, bo przypomniało mi się, że na tej karcie nie mam już pieniędzy. No ale jakoś zdążyłem. W ostatniej chwili. Ale blisko. Gdzie ona się tutaj przybłąkała? Zapomniałem powiedzieć, dokąd się tak śpieszyłem. Otóż na pociąg. Na pociąg do Szczecina. Bo z racji tego, że mieszkam w Koszalinie, to nie chciałem, chcia, nie chciałem dojeżdżać do Szczecina rowerem, bo mam tylko dwa dni, to by mi za długo czasu zajęło. Za dużo czasu. Jeszcze przypomniało mi się, że, że trzeba pokrowiec do tego śpiwora mam rozwalony, że, że tutaj sznurek mi pękł i że, musiał, i że powinienem coś z tym sznurkiem zrobić. No i tak na ostatnią chwilę jakoś to zapakowałem, ale jak jechałem na dworzec, to normalnie to wy-, wypadło, wywaliło się prawie na asfalt. Ech, bałem się, że mi się wkręci w koło, ale, ale nie wkręciło się.
Uff. Teraz już spokojnie jadę do Schwedt. Zacząłem już wrzucać odcinki z drugiej części wyprawy, czyli Karaiby. No i od następnego tygodnia będę już systematycznie wrzucał. Myślę, że to jest ciekawsza część wyprawy, dlatego oszczędzałem pamięć na karcie, żeby jak najwięcej sfilmować. Europę, tak, Europę tylko tak pobieżnie filmowałem, ponieważ no już wielokrotnie przez Europę jeździłem. Parę już mam dokładnie sfilmowany. Jako że półtora, cztery i pół miesiąca mieszkałem pięćdziesiąt pięć kilometrów od Paryża. To, co mi się podoba w tym... Ktoś się chyba na mnie gapi. To, co mi się podoba w Karaibach, to tam, że to to, że tam praktycznie nigdy nie jest zimno. Nawet jak wieczorem przyjechałem tuż po, po zachodzie słońca, to i tak czułem fajne ciepło. Nawet się zgrzałem w swetrze. Natomiast jak jechałem do, na Karaiby przez Europę, to trochę marzłem. I tam nawet jak w, w pomieszczeniach, nawet jak słońce nie dochodzi w pomieszczeniach, to, to trzeba włączyć klimatyzację, ponieważ no, można się spocić nieźle. Natomiast w, w Polsce, jak wróciłem do Polski, był środek lata, to w pomieszczeniach, do których promienie słoneczne nie dochodziły, to po prostu było zimno. Jeszcze się zastanawiam, gdzie będę jechał e, zimą, czyli w grudniu, w drugiej połowie grudnia. E, myślałem nad myślałem nad Kalifornią, tylko że niestety trochę brakuje mi pieniędzy. Znaczy mogłem, mogłem tam polecieć, tylko żebym się jeszcze bardziej zadłużył. A chciałbym trochę spłacić długi, spłacić kartę kredytową, więc, więc chyba na Kalifornię się nie zdecyduję. Pojadę albo, albo do Hiszpanii jeszcze raz, albo na Teneryfę, czyli też do Hiszpanii. <laughs> Czyli Hiszpania raczej. A to, co tutaj widać, co filmuję, to jest Eberswalde. To już są przedmieścia Eberswalde.
Dobra, jadę do Berlina. Postanowiłem jednak nie jechać do Berlina. Po prostu nie chciało mi się. Z Eberswalde jadę pociągiem do, do Szczecina. I teraz czekam w Angermunde na pociąg.